Witajcie! Dziś pokażemy Wam, jak zrobić oryginalny upominek walentynkowy. Do wykonania będą nam potrzebne następujące materiały: karton, kartki z gazety, serca ze sklejki lub własnoręcznie wycięte serca z kartonu, klej Magik, dziurkacz dekoracyjny, linijka, ołówek, nożyczki, mini spinacze oraz ramka na zdjęcie. Nasza ramka ma wymiary 13 cm na 18 cm, a nasze serce 7 cm. Materiały zostały przygotowane, więc możemy przystąpić do wykonania naszego upominku. Przy pomocy dziurkacza wycinamy kwiatki. Aby uzyskać efekt przestrzenny, odpowiednio zaginamy płatki ku górze. Tak wycięte i wymodelowane kwiatki przyklejamy na nasze serce. Ważne, żeby były bardzo blisko siebie.
Gdy serce jest już gotowe, zajmiemy się przygotowaniem tła naszej ramki. Jeśli nasze serce będzie miało kolor czerwony, proponujemy dać jasne tło. Aby to uzyskać, należy wcześniej dociąć odpowiednich rozmiarów karton i nakleić. Następnie przyklejamy fragment gazety. Aby efekt był ciekawszy, postarajmy się, aby element gazety był o centymetr mniejszy od tła. Na tak przygotowane tło przyklejamy nasze serce. Dodatkowo możemy przykleić również dekoracyjny mini spinacz i dołączyć do niego bilecik, na którym napiszemy kilka słów od serca. Jeśli zabraknie Wam czasu na wykonanie tego upominku, możecie go nabyć w naszym warsztacie przy ulicy Hodowlanej bądź zakupić w naszym sklepie internetowym. Link do sklepu znajdziecie pod filmikiem. W sklepie możecie również zakupić serca ze sklejki. Mamy nadzieję, że nasz filmik zachęci i zainspiruje Was do samodzielnego przygotowania tego prezentu. Pozdrawiamy!